Zawsze bywa tak przy spektaklach, które powstają bardzo długo. Wy bardzo długo pracowaliście nad Apollonią, że w pewnym momencie załoga się buntuje. Nie w sensie, że chce uciec z pokładu, tylko że zaczyna zadawać pytania, co do których miała być jasność już na samym początku. Nagle zaczyna zadawać pytania, w którym kierunku to idzie, ktoś się nie zgadza z jakąś sceną, z rozwojem swojej postaci. Czy były takie momenty przy pracy Apollonii, które i czy one są znaczące potem dla naszego odbioru? Pan Maciej Stuhr. Gdzie jest mikrofon?
No oczywiście, że były i to <laughs> przerażająco blisko premiery nawet, bo w zasadzie, o ile dobrze pamiętam, na drugiej generalnej próbie, czyli przedostatniej, wszyscy zaczęliśmy w ten spektakl wierzyć, ponieważ nie posługiwaliśmy się gotowym dramatem tak naprawdę do ostatniej chwili. Mieliśmy wątpliwości, czy to ma ręce i nogi. No, czy właśnie mówię, Krzysztof nas zarażał tą wiedzą i mówił tą nadzieją i tą wiarą, ale czasami faktycznie tak patrzyliśmy po sobie, czy to, jak to w ogóle, w którą stronę to idzie. I pierwsza <laughs> generalna próba skończyła się jakimiś danteńskimi scenami i na drugiej...
Proszę opisać je, bo...
Nie, lepiej nie. <laughs> Lepiej nie. Ale i nagle w zasadzie pamiętam to uczucie niedowierzania, bo my sami nie dowierzaliśmy po tej tragicznej pierwszej generalnej próbie, że to na tej drugiej nas po prostu zdarzył się jakiś cud, że to się wszystko, wszyscy nagle uwierzyliśmy i dostało skrzydeł.
A proszę, ja dopytam, a z czego to niedowierzanie się bierze? Przecież to nie jest nieufność wobec reżysera, z którym pracujecie ho, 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 ile razy, jak w przypadku Jacka Poniedziałka, czy jak pan, to jest już druga próba. To nie jest nieufność chyba wobec jego warsztatu, czy jego myślenia.
Nie, tutaj był główna ta niepewności wynikały z braku jednego tekstu.
Wobec czego?
I przecież ten nasz spektakl ma taką strukturę, tam się pojawia i seks delfinów, i bajka Andersena, i wiersz Świetlickiego. I no, po prostu czasami się baliśmy, jak to wszystko razem zagra. Jak robiliśmy Anioły w Ameryce, nie mieliśmy w ogóle takich wątpliwości, no bo po prostu była gotowa sztuka. Także zresztą te przetasowania w tym tekście trwały do ostatniej chwili, a nawet ponieważ Krzysztof jest reżyserem dynamicznym i dla niego praca się nigdy nie kończy, o czym się często mam okazję przekonać. Więc ten spektakl też się zmienia, nawet w warstwie tekstu.
Dochodzą różne rzeczy i odchodzą. Raczej dochodzą.
Raczej dochodzą, a gramy szybciej. To jest jakiś paradoks. Ale jeszcze tylko chciałem powiedzieć o tych jakby wątpliwościach, czy czasami utracie nadziei, czy jakimś takim załamaniu, one biorą się no, w takim przypadku jak to przedstawienie z tego, że jakby, że materiał jest po prostu tak, no to dużo określeń, jest po prostu ciężki. To jest po prostu bardzo czasami ciężki, poważny kaliber. I czasami tak patrzymy sobie właśnie po sobie i mówimy, czy ten Krzysiek mógłby znowu zrobić jakieś fajne, krótkie przedstawienie oparte na krótkie, jak Krum, czyli 3 godziny, <laughs> oparte na jakiejś gotowej, zamkniętej sztuce teatralnej, która w dodatku jest śmieszna.
Ja mam rzeczywiście poważne problemy i wcale nie myślę, wiesz, że myśmy już tak to wszystko porozwikływali, wiesz, no dzisiaj na przykład zastanawiam się, czy mam prawo zrobić takiego sędziego Izraela, czy on powinien się malować tą szminką, czy Apollo powinien mieć na pupie, wiesz, szubienicę żydowską, czy chłopak z Izraela po wysłuchaniu historii swojej babci może powiedzieć, że on by zabił. To jest wszystko tak na cienkiej nitce wisi.
Ale czy chcesz powiedzieć, że w pewnym momencie swojej pracy reżyserskiej, swojego dojrzewania czy dorosłości teatralnej zaczynasz wierzyć, że są jednak tabu jakieś w teatrze?
Nie, to nie chodzi o tabu, tylko wiesz, zastanawiam się, wiesz, czy jestem w zgodzie, nie, czy jestem sam w zgodzie z sam sobą, bo nie chcę przecież mówić rzeczy, których nie myślę albo nie czuję.
No ale prawo teatru czy sztuki do mówienia pewnych rzeczy.
I wiesz, nie wiem, co pewne rzeczy mogą wyzwolić w ludziach, jakie może być zrozumienie, wiesz, jak daleko mogą zajść w swoich kalkulacjach. A też,
Ale to znaczy nie chcesz wziąć za te emocje, które rozbudzisz, odpowiedzialności, czy nie jesteś w stanie nad nimi zapanować w pewnym momencie?
wiesz, i patrzę na to, jak już ja sam z sobą, jako widz, wiesz, który się zmaga z pewnymi myślami i z pewnymi z problemami, i z życiem, i z światem, i z polityką, i z tym, co mnie otacza. I stąd moje pytanie, wiesz, czy to jest dobre rozwiązanie na to, żeby coś powiedzieć?